Witam ponownie w moich filmikach o Wiedźminie. Uciekam teraz przed bandą rozwścieczonych strażników.
Społeczeństwo uczyniło mnie tym, kim jestem.
O, udało mi się już, biegnąc na groble. Jestem bezpieczny.
Ponoć tamtejszy handlarz ma świetne
Geralt, miło cię znów widzieć. Dokąd?
Na groble.
Przejścia nie ma. Kapitan zabronił wypuszczać.
Tak szybko teraz muszę iść tutaj, że...
Dlaczego?
Rozkaz kapitana. Chcę...
Panowie, tak nie można. Przecież to Geralt, wiedźmin, który ocalił Wyzimę przed straszliwym kuroliszkiem.
No włacha.
Bohater!
Bohater. A to inna sprawa.
On już teraz prawie jak jeden z nas.
A, to w takim razie możecie przejść, panie Geralt.
Dzięki z... Niespodzianka w kanałach.
Auć, kuroliszek.
Rycerz płonącej róży. Od stóp do głów unurzany w cuchnącej brei. Z zasady pracuję sam, ale nie mogłem przepuścić okazji, by zobaczyć zakonnika w akcji. Jak na człowieka poradził sobie całkiem nieźle. I okazał rzadko spotykaną wdzięczność.
Witaj, Biały Wilku.
Domyśl...
Dobrze się...
To be...
Jest znowu ten skurczybyk nawet tutaj mnie dopadł. Spieprzamy.
Lepiej zachować czujność. Osobiście nie mam nic przeciw Wiedźminom.
Usługi przewoźnicze w najlepszych cenach.
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz. Jesteś gotowy?
Tak, płyńmy na bagna.
No i płyniemy bezpiecznie na bagna. Zapowiada się ciekawa przygoda. Oj, ta lekka muzyczka. Super jest.
Bagienne opary, utopce i woda w butach. To jedyne, czego mogę się tu spodziewać.
Jacyś chętni na prom? Czyżby nowy klient? Zapraszam na moją łódź.
Pies się patrzy.
Kim jesteś?
Wiedźminem.
Wiedźminem. Proszę, proszę, a myślałem, że stary Leo Bonhart wszystkich zarąbał.
Bonhart?
I już nie usłyszysz, gryzie ziemię.
Bonhart to skurczybyk.
Wszyscy w tym fachu prędzej czy później trafiamy na lepszego.
Albo przy, wszystkie szczury oprócz Falki.
W tym fachu?
Jestem łowcą głów. Jaką masz do mnie sprawę?
Bywaj.
A nie chce już mi się gadać o tym Leo. Bonhart. O, tutaj dziadek.
Hej, wnusiu!
Nie jestem twoim wnusiem, dziadku.
<laughs> Trafnie odgadłeś moje imię. Nie mówią do mnie inaczej niż dziadek.
Na mnie mówią różnie, głównie Geralt i parszywy odmieniec.
Ludzie lubią przesadzać. Nie widzę, żebyś był oparszywiały. <laughs> Tylko mi się tu nie obrażaj.
Nie obrażam się. A co do parchów, jeszcze jedna wędrówka przez to cholerne bagno i...
Tak?
Za robotą się rozglądam.
Patrzę, widzę miecze. <laughs> Już ja wiem, jakiej ty roboty szukasz. A może pomógłbyś mi dojść do kapliczki na modły? Stary już jestem i nie potrafię chwacko oganiać się kosturem przed potworami.
Myślałem raczej o robocie, na której można zarobić. Ale co mi tam, zaprowadzę cię do kapliczki.
Pozdajemy szybko talenty. Grypowy, tak, tak, grypowy, wszystko srebrne najlepiej. Yy, tak, co my tu mamy? Puszczyka chyba trzeba będzie zrobić. Biała mewa, kurwa, wioła. Muszę ją teraz pozbierać. Będziemy teraz szukać magii.
Kto chce się zabrać promem?
Kombinujemy, kombinujemy, żeby oszczędzać składniki. I robimy sobie piękną jaskółkę.
Nie tak szybko, wnusiu. Jestem stary i nie tak krzepki jak ty. Nie tak szybko, wnusiu. Jestem stary i nie tak krzepki jak ty. Starczy! Starczy! Starczy!
Skurczybyk.
Trzy byki.
Na pomoc!
Żeglarze mają wszystko w dupie, ja się nie znam. Dobra, wracajcie.
O, nie ma jak nie.
Te rozmiękłe dziury w ziemi to chyba doły z gliną.
Starczy! Doły z gliną! To tutaj pracują ci cholerni dziwacy!
Dziwacy? Sprawiali wrażenie normalnych.
Ta, ceglarze zawsze udają przed obcymi normalną społeczność. Ukrywają swoją wiarę. Wiesz, że ci głupcy czczą ryboludzi?
Ludzie wierzą w przeróżne rzeczy.
Ale w ociekającą śluzem gadzinę z wyłupiastymi oczami? Daj spokój! Ci wodanoi nawet nie potrafią mówić po ludzku. Trzeba się z nimi porozumiewać za pomocą <laughs> przedmiotów.
Ciekawe. Mógłbyś o tym opowiedzieć?
Słyszałem, że ludzie porozumiewają się z rybolami, y, zostawiając na ołtarzach przedmioty.
Wiadomo, w końcu to rybo ludzie.
Każdy przedmiot ma jakieś znaczenie i jest odczytywany jako y, intencja. Y, tak samo odpowiadają wodanoi, zostawiając przedmioty.
Jakie?
Dokładnie nie wiem, nie interesowały mnie. Musiałbyś pogadać z ceglarzami, ale one nie zwierzają się potencjalnym bluźniercom. Starczy! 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 Starczy!
No, walka jest naprawdę emocjonująca. Aż mnie zatkało na chwilę. Tu mamy ślady walki. Też prawdopodobnie poszlaki na Berengara. O, fajny eliksir jaki znalazłem. Chyba River de Vries. Tisai de Vries. Ciekawe, kto tu siedzi przy tym stole. Pewno jak mają przerwę. Ceglarze. O, idziemy na Trzy Wyspy.
Trzy wyspy. Tak nazywają to miejsce. Tutaj dorodnie rozwija się roślina nazywana jaskółczym zielem.
Chyba jakiś echinops idzie.
Znasz się na ziołach?
Nie jestem zielarzem, jeśli o to pytasz, ale kiedyś się sporo czytałem. Wiem na przykład, że dwie dawki jaskółczego ziela z solami naezańskimi dadzą petardę wywołującą magiczny strach.
Lecigry.
Warto zapamiętać.
Na bagnach żyje mnóstwo bledzojgerów. Jeśli uda ci się pozyskać dwie dawki ich krwi w połączeniu z limfą abominacji i zarodnikami echinopsa, uzyskasz eliksir, który druidzi nazywają lasem mariborskim.
Znasz jeszcze jakieś zastosowania dla ziół?
Eee, Starczy! Starczy! Starczy!
Gadaliśmy sobie długo o niczym i mieć to. Szkoda, że nie mam jeszcze znaków jakby.
Oczywiście grupy. Trzeba ich pojedynczo wykańczać. Tak jest właśnie napisane. Teraz będzie po robocie.
Starczy!
Znaczy, znaczy. Ciężkie są questy wszędzie. Jakieś pewnie nie wiem. O, mamy link do abominacji. Czy to trzeba Do tej kapliczki Melitele.
Starczy! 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 Starczy!
No niestety te utopce są trochę upierdliwe, są takie dziwne, że ich jest dużo mało, tak są proste, a pff, trzeba się z nimi męczyć, kurwa. No ale... Jeszcze tego Kacydium, ja pierdolę. Takie obrażenia zadaję, jeszcze mi zatruje może. Gdybym miał ten Gwen, to miałbym dupę, ale... Nie mam niestety. Jaskini się później wybiorę. W sumie to mogę druidów zawitać, ale już nie ma sensu teraz to robicie. Tubyle są strasznie ciężkie na flashmacie.
No, jesteśmy na miejscu. Dziękuję ci, wnusiu.
Nie jestem twoim wnusiem.
A ja nawet cię lubię. Jeżeli kiedyś będziesz miał ochotę, wpadnij. Pokażę ci moje książki, dam herbaty i gulaszu. Wnusiu, jesteś Wiedźminem, prawda? Ja niedawno spotkałem na bagnach Wiedźmina, ale nie był taki uprzejmy.
Spotkałeś Wiedźmina? Co możesz o nim powiedzieć?
A tobie, wnusiu, chętnie opowiem. Łaził tu, kręcił się, wypytywał i wyglądał za przeproszeniem, jakby się nie mógł wypróżnić od tygodnia. Pewnie zła dieta.
Nie interesują mnie jego problemy żołądkowe.
Wiem, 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 ale powiem ci, wnusiu, że on się bał.
On się bał.
Kręcił się najwięcej koło dołów, gdzie ci głupcy z wioski ryją w glinie jak jakieś krety.
Dzięki, dziadku.
Teraz chcę się pomodlić w spokoju.
Posąg. Ten omszały obelisk wydaje się starszy niż bagna.
Buchta Blitzkriegu.
Szkoda, że nie rozumiem run, którymi jest ozdobiony.
Zbieramy dużo roślinek i szczątków, przyda się i należy nam się oczywiście za walkę.
To zbiorowisko chałup wygląda mi na wioskę ceglarzy.
Ba, ba, ba,
Witaj.
ba, ba, powitać, panie, powitać.
To jest mega super.
Co się stało?
Teraz nic, ale jakem miał sześć lat, to mnie cegła na łba spadła.
To chyba najlepszy dialog w grze.
Ta, taka zabawa była. Rzucał kto cegłę w górę i trzeba było policzyć do pięciu, a później wiać, bo cegła na łba spadał.
Mhm.
Ale jak trzeba pomóc, gdzie trafić, to tylko do mnie, bo widzicie, ja nigdy nie błądzę. Ba, ba, ba,
Zatem dobrze trafiłem.
ba, ba, bagna są duże i głębokie i komary w dupę tną. Oj, strasznie ostatnio tną.
Kto mieszka na bagnach?
Na bagnach to mieszkają druidy, ceglarze, drwale i potworzyska i komary.
Mhm.
Ba, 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 to o czym opowiadać?
O ceglarzach.
No ceglarze tąpy, ba, ba, tu zara prosto pójdzie ta i wiocha będzie.
Dobra, już wystarczy. <laughs> Wiem, co to znaczy ceglarze.
Co jeszcze chce tam wiedzieć?
Powiedz o potworach.
Ba, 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 potworów ci u nas dostatek. Mamy tu błędaki i mamuny, przez które uczciwy ceglarz nie może trafić do domu.
Ale ten koleś jest troszeczkę śmieszny, to ja mu współczuję, ale boję się, jak wymachuje tą pałeczką, czy co to jest. Bo zaraz mu coś odbije i...
Latawice, hołoboldy, co kraśne czapki noszą.
A poza tym?
A poza tym komary.
Bywaj.
Idziemy do łaski.
Ha! Podróżny z daleka, siwy, a nie stary.
Jak mam się do ciebie zwracać, dobra kobieto?
Jestem Waska, starsza wioski.
Geralt, Wiedźmin, miło mi. Czym się zajmują mieszkańcy osady?
My, ludzie prości, jedyne co potrafimy, to wydobywać glinę i wypalać cegły.
Jesteście ceglarzami? Nie widzę, żeby ktoś pracował.
Złe czasy dla nas nastały.
Rozwiązujemy problemy.
Chcesz o coś zapytać, białowłosy?
Dlaczego ludzie nie pracują? Macie jakieś kłopoty z potworami?
Utrafiliście w samo sedno. W dołach, w których wydobywamy glinę, zalęgły się stworzenia mordujące robotników.
Jak wyglądają te potwory?
Jakby utonęli, a potem z martwych wstali.
To prawdopodobnie utopce. Mogę zająć się tym problemem.
Jesteśmy biednymi ludźmi, bia...
Wystarczy. Gdzie mam iść?
Idź w kierunku przystani. Na rozwidleniu wybierz drugą drogę. Tam znajdziesz doły z gliną i naszych prześladowców.
No już automatycznie wykonałem zadanie wcześniej z dziadkiem.
Chcesz o coś?
Pozbyłem się utopców.
Okazałeś nam miłosierdzie, a ja cię oszukałam. Nie mamy pieniędzy. Nie możesz pozostać bez zapłaty. Weź ten amulet. To kezat, symbol miłosierdzia.
Może być.
Bądź błogosławiony.
Kim są panowie?
Wodni panowie są potężni. Oddajemy im cześć. W zamian otrzymujemy łaskę tych, którzy pochodzą z przedwiecznej głębiny.
Ciekawe.
Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to ryboludzie. Wodianoi.
Jak śmiesz używać języka bluźnierców w stosunku do wodnych panów?
No i znowu masz kolejną Sefirę. Dobra, czas stąd wyjść. No ja się będę na razie żegnał. Na razie.